Co robisz? Czyścisz? No cóż, widać, że wrzesień. Już trochę opędzlowane kwiatki są. Cześć wszystkim. Przyszłam sobie na działeczkę sobotne. No i oczywiście buraki dzisiaj. <laughs> Dzisiaj kopię ziemniaczki. Może jeden obiad będzie, <laughs> ale zawsze to swój. Cóż, może będą jakieś ziemniaczki.
No coś tam.
Pokaż. A, super.
Lepsze to niż nic.
No.
To jeszcze będzie nasadzenie na przyszły rok.
Pewnie sadzeniaki też są ważne, żeby mieć. Mówisz, że szału nie ma?
Nie ma.
A, ale swoje. Zbierasz?
Zbieram.
Nie, jak coś to dojrzeją w domu.
No, te dwa chyba też są.
Jeszcze za to pełno kwiatów ma cukinia, także jeszcze będzie co jeść.
Cukinia jest taka ładna.
No, cukinie to zawsze nam tu ładnie wychodzą. O ja, jaka duża urosła. Starczyło nie być chwilę. Budleja się rozrosła. Trzeba będzie ją przyciąć, żeby do sąsiadki nie wchodziła. Zwłaszcza z tej strony, gdzie jest granica. Co jest dobre?
Pomidor.
Już zjadłeś?
Tak.
Swoje smakuje najlepiej.
Sąsiadka słonecznik ma.
Widać, że deszcze były intensywne, bo wszystko się pokładło mocno. Jeszcze te małe, biedne pomidoreczki. Ale one są takie słodziusie i smaczne. Pychotka. Na mnie znów czekają buraczki. Jeszcze ich tyle mam.
Ziemniaczki takie małe w tym roku.
Kwiatki mi się pokładły od deszczu. Lwie paszcze.
Muszę wziąć te wiaderko.
Jeszcze mam trochę melisy i mięty. I ostatnie jabłuszko na działeczce. No pewnie zje je mąż. O nie, jeszcze widzę jedno. Piękne te stokroteczki, ale chyba już czas tą trawę skosić. No w tej wannie raczej się nie kąpiemy. <laughs> Ale jest świetna do zbierania wody. No niestety trzeba ją trochę przeczyścić. Po poprzednim właścicielu została nam beczka na wodę. Trochę się ułamała z tej strony, ale swoją funkcję spełnia. Zauważyłam, że coś mi tu wyłazi pięknego.
No i coś kosiarce spadły obroty i nie chce już tak kosić. No i czeka nas serwis. No cóż, życie.
Ona podczas jazdy zaczęła wypadać.
Coś nie chce odpalić. Uuu.
Takie sypki w zbiorniku.
A, są.
No. Może się coś wpadło i zatkało dyszy.
No cóż, pan ma narzędzia, naprawi. A my się obejdziemy i tak już mamy wrzesień. To koszenie już takie było chyba przedostatnie. Ładnie trawa jest skoszona. Powinno nam starczyć na długo. Proszę.
Dziękuję.